Ty się spytaj.
Ej, tylko tak, żeby nie widział było.
Ty się spytaj.
Przepraszam, nie wie pan, która godzina?
Nie wiem.
A jaki dzisiaj dzień jest? W ogóle jak nie jesteśmy stąd.
Słuchaj, ci chodzi o to, która jest godzina, czy ja nie wiem, która jest godzina, co?
Nie no, my się pytamy, która jest.
No to ci przepraszam, że mnie nie ham, nikt nie hamem, nie? Ale jest
50.
trzecio.
Trzecia.
Za 3 minutki. O.
Dziękujemy bardzo.
Idź do roboty.
Ale jestem za młody, panie, jeszcze mnie do roboty nie chcą.
Co ty, kurwa, idź do roboty.
No ale ja na razie do szkoły muszę się włóczyć, żeby robić, tak?
No? No to dobra, idź.
To idę. Pan do roboty też pan idzie. To będzie nas dwóch. Jak?
Słuchaj, bo mnie tak wkurwia, że mnie krew zalewa.
Dobra, to idę.
I dobrze, postój tu i to kurwa patrz. Mnie do roboty chamie wysło? Podnieś to, kurwa mać. I to teraz przeczytaj. O. Co to jest w środku?
A nie będę czytał, panie.
Wiesz co to jest?
Nie.
Ja powinien mieć kurna wiesz kogo?
Nie.
Opiekuna jeszcze, bo kurna pierwsza grupa, nie? Jeszcze powinien mieć opiekuna, ja jestem po wylewie. A ty mnie próbujesz kurwiać, bo co to jest być kurwa, na co się kształci?
No kształt.
Na jakiegoś dentystę czy kurwa coś cię piznę, to ci kurwa łeb ci odleci.
Na kucharza. To idziemy. No to do widzenia.
No.
Dziękuję za do widzenia.
Za informację czy ja?
Do widzenia. No, za godzinę.